65 lat, dokładnie tyle minęło od żarliwej walki akowców o Wilno. Dziś, 7 lipca, Towarzystwo Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej obchodziło uroczyście tę rocznicę. Z tej okazji odbyła się msza święta w kościele przy ulicy Mieszka I.
Nasza taka bohaterska postawa w czasie tej drugiej wojny, nie tylko i przecież przed wojną, ten patriotyzm wielki został właśnie pokazany, bo wierzyliśmy po prostu, nasi ludzie walczący i młodzież, bo szare szeregi walczyły też w tej bitwie o Wilno, o wyzwolenie Wilna, i pokazała, że powiedzmy ta naiwność w zasadzie, że jak wygonimy Niemców, to Rosjanie nie zdążą przyjść i będzie to nasze, nie odbiorą nam. Nie wiedzieli niektórzy przecież walczący, ginący, że w Jałcie już mocarze wielcy postanowili, skreślili nasze tereny wschodnie i oddali pod panowanie czyjeś inne.
Choć 65 lat to długi okres, wspomnienia nie wygasły. Wydają się być bardzo wyraźne i towarzyszą tym ludziom przez całe życie.
Wspomnienia z nami żyją na co dzień, proszę pani. My już jesteśmy w takim wieku, że wracamy do tych wspomnień, które były z nami i są właściwie przez całe nasze życie.
No, zawsze się wraca. No. Ja mam taki album, tak.
My jesteśmy urodzone jesteśmy w Wilnie. To jest moja kuzynka, troszeczkę starsza ode mnie parę lat. No, przyjechaliśmy tutaj jako w 45 roku.
W piątym roku, w 45. Ja mam album taki wydany przez Wrocław i tam jest nazwisko jednego chłopaka, którego znam.
Musieliśmy stamtąd wyjechać.
A jego brat, ja go tu spotkałam. Akurat ruskie weszli, to jego powołali do wojska, a tamten starszy brat był w partyzance i zginął. Wiem gdzie, w którym miejscu. I znalazłam przypadkowo jego właśnie tam nazwisko, imię, data, wszystko się zgadza.
Na koniu ułańskim miałem przyjemność siedzieć, <laughs> bo jak uciekaliśmy z rodzicami z Wilna, z miasta na wieś, spaliśmy pokotem w stodole na sianie. Budzę się któregoś dnia, a tu nie ma nikogo, rodziców, nikogo. Idę na łączkę, taka łączka była, taki zagajnik w zasadzie, a tam na koniach żołnierze, mówię, co oni tu robią? A oni pili tam mleko czy wodę. Matka przerażona, albo daj mi tego chłopaka. Siedziałem na koniu ułańskim, to sobie do dzisiaj mam jako wielki zaszczyt.
Uroczyste obchody zakończyło spotkanie członków Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej, gdzie wspominano wojenną walkę o Wilno, a także wysłuchano wileńskich i lwowskich pieśni.